Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie w Upside Down Challenge. Challenge ten polega na tym, by zagrać jednego MMA, jedną zupełnie normalną grę turniejową, z tym, że z odwróconym ekranem. Do podjęcia się wyzwania wraz z Dzikiem, z którym nagraliśmy ten film, nominujemy Mefia. Mefju23, czyli osoba, która na pewno jest wam znana, jeśli siedzicie w tym CS-owo-YouTube'owym środowisku, jest bądź co bądź prawie 100 razy od nas większa, więc możliwe, że właśnie porywamy się z motyką na słońce, natomiast obaj wierzymy, że jak na YouTubie, tak i w CS-ie liczy się przede wszystkim dobra zabawa. Tak więc Mefju, jeśli tylko masz ochotę, jeśli tylko się nie boisz, podejmuj wyzwanie, a następnie poślij je dalej. Króciutki apel na początku, film nagraliśmy z Dzikiem, link do jego kanału oraz jego perspektywy macie w opisie, z tym, że, i tu uwaga, nagraliśmy łącznie dwa filmy, dwa mecze rankingowe, jeden na Dust 2 z mojej perspektywy macie u mnie, drugi na Mirażu macie u niego, więc pamiętajcie, że idąc na jego kanał i oglądając jego perspektywę, zobaczycie zupełnie, zupełnie inny mecz. Nawiasem mówiąc, u niego poszło nam dużo lepiej, ale jak blisko byliśmy zwycięstwa, to już musicie sobie sprawdzić sami. Film, który obejrzycie zaraz, jest wersją pociętą z wyciętymi, nudniejszymi fragmentami, ale dla bardziej wytrwałych link do zupełnie niepociętej wersji macie w opisie. Film jest ustawiony jako niepubliczny, więc nie zobaczycie go u mnie na kanale. Jedyną opcją, by go obejrzeć, to dostać się właśnie przez link w opisie. Tak czy owak, kończmy ten przydługi wstęp i zaczynajmy! To Kevlar, tylko gdzie jest sprzęt i Kevlar jest tu.
Właśnie, kurde, kewa trzeba kupić. A! Dobra.
Dobra. Idziemy na B.
Jest.
Jezus, ja w ogóle nie ogarniam, o co tu chodzi w tej mapie.
Będę
Nigdy tak nie patrzyłem na Dusta.
kręcić, człowiek.
Biegam i oglądam wszystkie te.
Dobra, czekaj, bo poszedł nade, trzeba biegać.
Czekaj. Zabiję kogoś? No chodźcie, chodźcie, ludziki. Oj, zginąłem, nie.
Ua, dziękuję.
Zginąłem, zginąłem, nie.
Ja też.
Czterech ich tam jest, pięciu, wszyscy tutaj są.
Nie wiedzą coś.
Ile ja mam pieniędzy? 1500. Trzeba, ja nie potrafię tak tego przeczytać, muszę odwracać głowę. To jest long? Tędy? Tak.
Tak, jest long, to jest long.
Ja nawet nie wiedziałem, że tu jest ten dziurawy dach.
Gdzie?
Tu jest pit, dobra.
Czuję long.
Czy ja trafiłem bułę właśnie? Czy nie? Czy to nie ja? Bo zabiliśmy gościa, kto go zabił? Ja go zabiłem, ja go zabiłem! Ja zabiłem tego gościa!
Ej, nie.
Zabiłem go!
Ale ja w niego srałem, człowieku, z 5 minut i co? I nic.
<laughs>
Zapomniałem o starej asysty, ty. Już mnie srają, no.
Zginąłeś?
No! Zabiłem! Jest! <laughs> Zabiłem! Zabiłem, człowieku!
Z P90... Nie, ty masz P90?
Jest! Z kałacha, człowieku!
O kurde. Wyższa szkoła jazdy widzę.
No, proszę pana.
Czy ja zabiłem teraz? Tak, tak!
Tak, zabiłem.
Ukradłem fraga, ukradłem fraga. I to jeszcze AWP.
Jest dobrze, jest dobrze.
I to jeszcze AWP, czekaj, wskakuję na okno. Oj, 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 oj. O kurde, w plecy. A. Zaskoczył mnie.
Ej, ty w tej chwili otwierasz tabelę, człowieku, czaisz to?
Ja... <laughs>
Ja nie.
Jak to jest możliwe,
Ale to muszą być takie przeszczepy, człowieku, że ja nie wiem.
<laughs> że gramy z odwróconym ekranem i ja otwieram tabelę?
To muszą być takie przeszczepy u nas w teamie dalej, że to ja nie wiem, czy to jest możliwe.
Nie, już nie, już jestem teraz drugi. O, cholera.
Masz zawrotną ilość dwóch fragów, bym powiedział, nie?
Stary, idę, idę, idę. Nadchodzę. Jak dobrze pójdzie, to kogoś zabiję. Gdzie są... O, czekaj, to wracam na longa pilnować.
Jak dobrze pójdzie, to na plecy widzę, ej.
Wracam longa pilnować. Zabiłem dwóch! Zabiłem dwóch! O, nie, jednego ukradł mi jakiś szmaciarz chyba. Nie, nie, to dobrze. Ja nie potrafię tego czytać.
Cicho, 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 no bo ja tam na plerach, nie?
Ja zabiłem dwóch, o stary. Czy ty rozumiesz, co to jest za magia? MVP dostanę, jak bomba nie wybuchnie. Co ci, co ci?
No ja chciałem, kurde, ja chciałem na plecy wejść, ale oni to nie... O, jest! No nie! <laughs> Dlaczego? 88 w 5, czaisz?
Patrz, kto ma MVP, patrz, kto ma MVP.
Masz... Ja nie wierzę.
I czekaj, nie, kurde, miałem nadzieję, że jestem pierwszy. I 4 fragi. Ej, myślę, że jakbyśmy tak pograli, tak, nie wiem, powiedzmy z tydzień z czymś takim, to nawet by nie było tak źle. Myślę, że zaczęlibyśmy ogarniać co i jak.
Nie wiem.
Czekaj, ty grasz jeszcze?
No co ty, ja jestem martwy i w matę klepie jak Najman.
Aha, nie, jesteś martwym.
Nie jest tak źle.
Nie jest tak źle?
Znaczy no jest źle, dobra. Nie.
Jest, ale stary, to jest 5 fragów i jedyny, jedyny MVP w tym teamie.
Słabo. Bizon.
Widać, kto kieruje.
Dobra, nie chwal się, kurde, weź.
Widać, kto kieruje, stary.
Dobra, wejdę, spokój, kurde. No.
Ej, stary, gdyby nie ten bot, to z mojej perspektywy otwierałbyś tabelę.
Ciekawa teoria.
No bo masz, jak masz do góry nogami, nie?
Znaczy, dobra, nie tłumacz żartu, bo go zwalisz, halo. Mistrzu.
No stary, mam czasem, mam w klasie takich raków w liceum, w kumpli, że gość potrafi się śmiać przez dobre 5 minut z żartu, który opowiem, albo który ktoś opowie.
Halo, halo. Ale mgła. Ale... Mają tak.
Po czym jak się go pyta, potem jak się go zapytasz, o co chodziło w żarcie i z czego się tak śmieje, to ci powie, że nic nie zrozumiał. Nie no, tak się zastanawiam, czy dałoby się wygrać taki mecz.
Nie, bunny hopa trzeba robić, to wygramy wtedy.
Aj!
Bam, bam. O stary, wziąłem M4 chyba. Wziąłem ją? Wziąłem. Przeładuję ją teraz, ale jestem kurde pro.
Oh yeah.
Prawie go zabiłem. Prawie go zabiłem. Zabiłem go. Dobra, jest.
Nice.
Jakie to są raki? Czemu ten gość do mnie nie strzelał? Czy tam jest drugi? Nie. <laughs> Nie. Dobra, oglądamy teraz kogo? Szoki Rai. Tak? Tak się... Chyba, nie wiem.
Flash lanowy, lanowy. Kenny S in progress, nie?
Nie, ja myślę, że to jest jednak Ken West, jak powiedziałeś. Taki wiesz.
Kenny West. <laughs> Kenny West.
<clears throat> Najlepszy snajper we wsi, nie? Ty grasz na polskiej czy angielskiej wersji?
In English, bro.
English?
No nie?
Do you even English, bro? Dobra. Słuchaj, welcome to the clash. Czy ty go trafiłeś 3 razy właśnie? <laughs>
Oh yeah! Oh yeah!
Co to było?
Aj, aj, aj. Idę mida, ty, to będzie chyba wspaniały pomysł na tą chwilę.
Biorę 5-7 i ciśniemy. Możemy, nie wiem, idziemy gdzieś razem? Zobaczymy jak...
Szujmy mida, dawaj.
Dobra.
Lub longa, albo dawaj longa. Szujemy.
To chodź, nie wiem. Ty jesteś zielony? Ty jesteś zielony, nie?
Na to wygląda.
Oj, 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 biało, biało mam. O kurde.
Ej, ej, rozumiesz? Ajdź.
Chodź tu śmieci, no chodź. No chodź któryś. Kurde.
Lololololololo!
<laughs>
Nie ma ich tutaj. Czekaj.
Uciekły pizdy. O, nie, to nasz, to nasz, to nasz, to nasz, to nasz.
A to trzeba iść B. Lub mida. Albo nie wiem co. No i są mid. Uuuuhuhuhuhu! Tak się kaszle.
Ło. Ile zadałem? 36 i 16 to nie były place'y życia.
Nie wygraliśmy ani jednej rundy w CT. Nie jest dobrze, proszę pana, nie jest dobrze.
Czy to już jest koniec?
Tak, to już jest koniec, nie ma już nic. I dostaliśmy w dupę. 16-3 tam będzie.
Nie, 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 to nie może tak być. Dobra, to ja kupuję, gdzie tu są PM-y? Bizonik.
Dobra. Let me carry this i będzie dobrze.
Sprzęt. Dobra, i ciśniemy. Ciśniemy, stary.
Nie wiem w sumie, gdzie idę. To jest B chyba.
O.
Ja czemu gram? Ej, to jest głupie. I poza tym gramy jeszcze z botem, więc to jest też nie fair. Chyba z botem, no nie? Gramy z botem, czy ten gość wrócił?
Tak.
Nie wiem. Nie, chyba wrócił. Nie. Nie, nie wiem. Nie, gramy z botem. Gdzie oni są?
Mid był jeden, jeden stoi na respie. Ten.
Jeden na respie? Dobra, to idę na respa. W tę stronę się idzie? Tak.
No nie, zabrakło mi ammo, aby był frag, ty. Ja pierdzielę, ta gra mnie, kurde, nienawidzi. Ej.
Czekaj, cicho siedź, bo ja tutaj jestem w klaczu aktualnie i to najważniejszym w moim życiu. Oj, tam jest gość.
Ale masz ładnego skina.
No nie, stary.
Szkoda by było, jakby ktoś to przepierdzielił na betach, nie?
Oj, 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 oj. <laughs> Stary, ja na tych betach przepieprzyłem już tyle, że nigdy więcej.
O, GG.
Ej, jestem drugi i mam jedno z trzech MVP, tak? Nikt, o inaczej powiem, nikt nie miał więcej MVP niż ja. Więc to jest już stary coś, nie? To coś znaczy. Kurde, widać, kto kierował w tym meczu. I jak? Podobało wam się? Mam szczerą nadzieję, że tak. I jeżeli potwierdzacie to, co mówię, to dajcie lajka, bo na pewno się przyda, jak i napiszcie jakiś ciekawy komentarz. Może to być na przykład pomysł na następny challenge, który nagralibyśmy gdzieś w przyszłości. Poza tym, jak nie macie co robić, to idźcie do Mefia i zasygnalizujcie mu. Hej, stary, masz tu wyzwanie do podjęcia. Co zamierzasz z tym zrobić? Żeby wiedział, że również i jego widzowie chętnie by taki film zobaczyli. Przypominam jeszcze raz o drugim meczu u Dzika, link do niego w opisie, jak i o niepociętej wersji, do której link, a jakżeby inaczej, w opisie. Mam nadzieję, że bawiliście się przednio, jeśli tak, to doskonale wiecie, co robić. Wszystkich nowych widzów zapraszam oczywiście do siebie na kanał. Sprawdźcie, czy nie ma tam dla was czegoś interesującego i hej, cześć, pa pa. Co jest gorsze, Smurf czy Hacks? I teoretycznie odpowiedź jest bardzo prosta, 99% z was odpowie momentalnie, że Hacks, że cheater jest oczywiście gorszy, no bo Smurf to normalny gracz, tylko jest po prostu od nas lepszy i ze Smurfem można sobie jakoś poradzić, z cheaterem nie. No i z jednej strony jest to prawda, tylko z jednym takim małym szkopułem.